Cześć, jestem Alek Koncjerz, Gramy w Piłkę. Dziś moim gościem jest Mathieu Scalet, piłkarz Motoru Lublin. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznę jak zawsze, czyli od dzieciństwa mojego gościa. Jakim był pan uczniem, jaki był pan ulubiony przedmiot w szkole?
W sensie przed no to wiadomo, że W F. A potem też lubię matematykę. No matematykę też lubię. I jaki byłem uczniem, to mi się wydaje, że dobrym ogólnie. Nie zawsze mi się chciało uczyć, ale zawsze miałem dobre oceny, jak się uczyłem, więc mi się wydaje, że, że dobrym uczniem byłem.
A na lekcji W F-u był pan wybierany przez kolegów do drużyny jako pierwszy, jako pierwszy czy bardziej pod koniec?
Nie, zawsze jako pierwszy raczej.
Dobrze pan po, mówi po polsku, jak na osobę, która urodziła się, urodziła się za granicą. To zasługa rodziców, czy może chodził pan do polskiej, szko- do polskiej szkoły w Francji?
Nie chodziłem. Moja mama jest Polką, więc w domu no coś tam mówiła po polsku, ale raczej się uczyłem polskiego, jak przyjeżdżałem do, do Krakowa. No, jak miałem siedemnaście lat, to przez pół roku się uczyłem na uniwers- Uniwersytecie Jagiellońskim i potem już tak, już no trochę umiałem już tego polskiego.
A właśnie urodził się pan i wychował, wychował we Francji, a przyjeżdżał pan w dzieciństwie do Polski na przykład w rodzinne strony, albo po prostu gdzieś na wakacje?
E, tak, no często, najczęściej to przyjeżdżaliśmy wtedy na, na święta do, wtedy do rodziny, do, tutaj do, do rodziny, do dziadków w Polsce.
A pana koledzy w szkole wiedzieli, że ma pan polskie korzenie? Coś dopytywali, jak to jest?
Wiedzieli, ale raczej, raczej się nie za dużo pytali. Mieli takie myślenie, że no, że Polska to, o, to tam zimno jest, takie no, takie proste, proste myślenie.
Lubił pan uprawiać w dzieciństwie inne sporty, czy tylko piłka nożna była?
Nie, nie, ogólnie to bardzo duże, dużo innych sportów uh, uprawiałem. Od małego jeździłem na nartach, bo mieszkam w górach. Uh, też w tenisie grałem, uh, w rugby trenowałem. Uh, co jeszcze? No, siatkówkę też trenowałem, w sensie no, grałem normalnie, ale ogólnie to najwięcej to piłka nożna była.
Czytałem, że pana brat grał w rugby i nawet był w reprezent- grał w reprezentacji młodzieżowej. A czy też pan próbował tej dyscypliny?
No, czasami się udało, że no, graliśmy jakby razem, ale tak jakby nie na treningu, tylko po prostu no, w domu jakby, w sensie no, na ogródku.
Mhm, rozumiem. A czy w pana rodzinie też ktoś gra albo grał y, w piłkę?
W rodzinie no to mój, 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 mój tata grał, także dlatego też od małego zawsze, zawsze miałem piłkę wszędzie ze sobą.
A kto był pana idolem, jaką miał pan pierwszą koszulkę?
Hmm. W sumie dobre pytanie. Nawet nie pamiętam, jaką koszulkę pierwszą miałem, ale jakby idola, pierwsza idola to była no, we Francji Zidane, nie?
A komu pan kibicował we Francji i czy miał pan jakiś y, ulubiony klub w Polsce?
E, w- Jak byłem, no dalej, kibicowałem e, we Francji Saint-Étienne, e, no bo blisko miałem i też, też tata, dziadek zawsze kibicowali im. A w Polsce no wtedy się nie interesowałem raczej polskiej piłki, więc nie miałem żadnej, żadnego klubu, nie, nie kibicowałem.
A jeździł pan na mecze do, Saint- na Saint-Étienne?
Tak, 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 no często, często jeździłem wtedy, jak, jak jeszcze mieszkałem we Francji.
A pamięta pan swój pierwszy trening w Saint-Genis FerneyCrozet? Ile, ile miał wtedy lat?
Pierwszy trening, o, yy, no ja nie pamiętam, ale mam jakieś zdjęcie w domu, nie wiem, ja miałem może sześć lat, bo byłem najmłodszy i no myślę, że około sześć siedem lat.
A później przeniósł się pan do MeyrinFC. To dlatego, że w szwajcarskim klubie lepiej szkolili?
E, tak, ogólnie tam był już lepszy poziom niż, niż właśnie ten klub we Francji i to była taka, mm, taka jakby C L J w Polsce, żeby porównać. Także poziom był o, o wiele, o wiele lepszy i dlatego się wtedy tam mm, przenosiłem, znaczy no do, do tego klubu.
Od początku, od początku grał pan jako środkowy pomocnik?
E, tak, od zawsze w sumie to taka, wtedy taka typowa dziesiątka i no, zawsze byłem taki, no taka dziesiątka.
A jak to się stało, że później grał pan w rezerwach Wisły Kraków? Chciał pan spróbować swoich sił w Polsce i dlaczego właśnie akurat Wisła?
No miałem tak właśnie, że zdałem maturę we Francji, e, to jakby rok szybciej niż e, inni i miałem taki rok, żeby, żeby spróbować coś i wtedy moja mama załatwiła mi testy w, w rezerwach Wiśle, Wisły Kraków i no jak się okazało, e, no chcieli, żebym został i no i tak, tak zostałem już, już w sumie już dziesięć lat jestem w Polsce.
A czy był ktoś w rezerwach Wisły, kto dobrze się zapowiadał, a nie zaistniał w seniorskiej piłce z powodu y, kontuzji albo w ogóle zrezygnował z piłki?
E, no był taki, no wcześniej no, grał i tak w seniorskiej piłki, ale e, Konrad Handzlik, on był w, w Warcie Poznań, e, Olimpii Grudziądz, Zagłębiu chyba, Sosnowiec, jeśli się nie pomylę. Ale no wtedy jak e, byłem w Wiśle, to, no, to był wielki talent i właśnie wtedy podpisał z Wisły do, podpisał w, w Legii Warszawę i myślałem, że będę, będzie miał w sumie e, lepszą jakby karierę, ale no, tak, tak się, tak się skończyło, że, że dalej gra, ale nie na takim poziomie, jak myślałem, że, że będzie miał.
Tak jak ja czytałem, jak pan powiedział, w Krakowie pan studiował. A jak pan łączy naukę z treningami? Ciężko było to połączyć?
E, właśnie próbowałem, więc, e, <laughs> więc się nie udało po prostu połączyć i treningi, i studia, bo no też w Krakowie mieliśmy treningi w Myślenicach i to było no, godzinę drogi od Krakowa i no i było to bardzo ciężko, więc nie, nie, nie udało mi się połączyć i studia, i, i treningi, więc musiałem wybierać.
A kiedy po raz pierwszy miał pan jakiś kontakt z seniorami? To było w Wiśle czy jeszcze we Francji? Chodzi mi o treningi albo jakieś zgrupowania.
Z kim jeszcze raz?
Ze seniorami jakiegoś klubu.
Eee,
Pierwszą drużyną.
no wtedy w Wiśle to mm, trenowałem dwa razy z pierwszą drużyną, ale potem poza tym to no jeszcze nie, nie miałem, nie wziąłem udziału z, z jakby z seniorską piłką, taką prawdziwą. No i dopiero potem jak e, byłem w Śląsku, to też zaczynam w, rezerw- w rezerwie i dopiero później też dołączyłem do pierwszej drużyny i tam no wtedy to dopiero zacząłem jakby seniorską karierę.
A jak, jak rozmawiam ze swoimi gośćmi, to niektórzy mówią mi, że na przykład junior albo seniora mieli znaki sodówki. A czy miał pan taki może, może moment w swojej karierze?
Raczej, ra, raczej, raczej nie. Raczej próbuję uważać i nie, nie wydawać jakby głupio te pieniądze, ale, ale nie, mi się wydaje, że, że, że tak nie wydaje ty, tych pieniędzy.
Yy, Pamięta pan swój pierwszy mecz w seniorach w lidze?
W sensie z y, pierwszą drużyną Śląska, czy seniorska piłka?
Yy, To seniorska piłka, to było yy, Wiśle Kraków w rezerwach, w, dru- w drugiej drużynie.
Aha, no to nie pamiętam dokładnie, jaki to był mecz, ale no pamiętam ten moment, tak.
Wtedy yy, graliście z Wisłą Sandomierz, było zero zero i wszedł pan w sześćdziesiątej trzeciej minucie za Przemysława Lecha.
Mhm. No to tak, no chyba w trzeciej lidze wtedy graliśmy. Także no.
Tak, tak, tak.
A był pana stres wtedy przed wejściem na boisko? I czy wiedział pan wcześniej, że zagra w tym meczu?
Wtedy dołączyłem do, do Wisły, żeby, żeby grać, więc, więc, więc tak, byłem, byłem gotowy jak najbardziej.
A jak pan wtedy odczuł przejście z juniora do seniora pod względem sportowym? Ciężko było się wtedy odnaleźć na boisku?
No jest to inaczej. No, seniorska piłka jednak jest taka bardziej fizyczna i no to też trochę taktyczna i o, o, ogólnie jest w każdym elementu i to i tak jest, jest ciężej w seniorskiej piłce, także, także jest, no, jest o wiele ciężej.
E, Słyszałem, że mógł pan trafić później do Serwet F C. E, Dlaczego nic z tego transferu nie wyszło? Bo jednak później pan trafił do Beskidu Andrychów.
E, tak, no miałem trafić tam do, do to był U dwadzieścia jeden wtedy, Serwet, G N F Serwet. I nawet już miałem prawie wszystko podpisane, ale jednak e, chyba wtedy, wtedy Wisła się nie zgodziła i był problem z, jakby z papierami i to za długo wszystko trwało i na koniec to nie mogłem właśnie podpisać i musiałem poczekać, bo to wtedy to było okno transferowe w lecie i musiałem czekać do następnego, do następnej ok-, okna transferowej. Także nie chciałem po prostu trenować i dlatego dołączyłem do tego, do, do klubu Beskid Andrychów, no bo też moja mama właśnie jest stamtąd i, i wtedy prezes był też dobry znajomy i chciałem po prostu trenować i grać mecze, bo to było dla mnie najważniejsze, żeby formę utrzymać.
Przechodząc do Śląska Wrocław, wiedział pan wcześniej, że to będzie druga drużyna, a nie pierwsza?
No taki był mój cel ogólnie, że najpierw zacznę w rezerwach i jak dobrze się pokazuję, dobrze będę grał, no to, no to dostanę szans w, w pierwszej drużynie i, no i tak się stało, także, także no plan był jakby udany.
Podpytałem trochę Sebastiana Bergiera na pana temat. Napisał mi, że jest pan bardzo wytrzymały i może grać kilka meczów bez przerwy. Od zawsze miał pan taką dobrą wydolność, czy z czasem pan ją nabył?
Mm, ogólnie to od małego miałem dobrą taką właśnie wydolność, no bo właśnie no dużo różnych sportów uprawiałem od małego i no, no po prostu mam dobrą taką kondycję. Nie wiem, czy to jest dar, ale no zawsze miałem.
Y, Pan Sebastian prosił też, żeby, żebym powiedział panu, y, też zapytał się też, co, co czuł, y, gdy w debiucie w Ekstraklasie wszedł pan na kilka minut i Piotr Celeban zabrał panu gola, dobijając piłkę do pustej bramki pana główce.
Znaczy ogólnie to <clears throat> i tak czułem, no nawet nie, nie da się wytłumaczyć emocje przez jakie, mm, mm, jak się mówi, e, jakie przeżyłem, ale no potem wiadomo, e, Celeban mm, dobił na linię, ale po prostu chciał się upewnić, e, żeby, żeby strzelić tą bramkę, bo to był ważny mecz i no, no, to było najważniejsze, żeby wygrać właśnie wtedy derby z Zagłębiem Lubin, także ogólnie ja i tak byłem zadowolony z debiutu, więc miałem asystę, wiadomo, lepiej mieć bramkę, ale i tak byłem za, bardzo zadowolony z, z debiutu.
Zagrał pan tylko kilka minut w jednym meczu w Ekstraklasie. Ciężko było się przebić z rezerw do pierwszej drużyny?
No było, było. Sam myślałem, że po debiucie będę miał więcej no jakby czasu gry z pierwszą drużyną, ale tak nie było i jakby mm, zawsze byłem, trenowałem z pierwszą drużyną, potem mm, z drugą i no zawsze była taka niestabilność, więc na drugi, drugi mecz w Ekstraklasie no czekałem bardzo długo i no najważniejsze, że cały czas zrobiłem swoje i się doczekałem tego, tego drugiego meczu w Ekstraklasie.
Po Śląsku, po Śląsku było Podbeskidzie w pierwszej lidze. Nie było szansu, nie było szansy, żeby zostać w Ekstraklasie chociaż, chociażby w innym zespole?
No wtedy, wtedy już, już nie, bo jakbym miał opcję, to, to bym został w, w Ekstraklasie, a, ale miałem właśnie ten wybór, żeby dołączyć do Podbeskidzia i no i, i dla mnie to był jakby wtedy naj, najlepszą opcją.
A jak pan w ogóle wspomina ten dwuletni pobyt w Bielsko-Białej? I poziom pierwszej ligi ogólnie?
Pierwszy rok dobrze wspominam go, bo no, no prawie wszystko grałem i no niewiele w sumie nam brakowało do, mm, do bycia w miejscach barażowych. A drugi rok to już no, był ciężki, nie powiem, bo, bo, bo prawie właśnie nic nie grałem i no wtedy było, było ciężko. Także no, miałem taki mm, no taki, takie uczucie, że no, nie byłem do końca zadowolony z pobytu w Podbeskidziu.
A ile potrzebował pan tak ogólnie meczów albo czasu, żeby poczuć się takim ważnym na boisku, albo że pan coś daje drużynie i coś od pana zależy? Miał pan taki moment w swojej karierze?
Miałem, miałem. Nawet i w Śląsku, jak e, to był chyba ostatni rok, no przed, e, Przed wyjazdem do Bielska to no, grałem też często w pierwszym składzie i właśnie już się czułem taki, taki ważny dla drużyny. No i potem w sumie wszędzie, gdzie byłem, czy w Podbeskidziu ten pierwszy rok, to też czułem się ważny w, w zespole, tak jak i w Motorze, jak kiedy dołączyłem, to od razu nawet po pierwszym meczu się czułem taki już taki ważnym elementem drużyny.
A grał pan już w kilku klubach, a jest pan osobą, co szybko nawiązuje nowe znajomości, czy raczej potrzebuje trochę czasu?
No i ogólnie jestem taki, żeby, żeby rozmawiać w szatni z, z kolegami z drużyny, więc jeśli widzę, że ktoś um, też jest taki otwarty, no to zawsze idę, porozmawiam i jak jest dobry jakby flow, no to szybko się koleguję z, z niektórymi ludźmi, także nie jest to dla mnie problem.
Zapytam jeszcze chwilę o ten sezon. Czy jest pan z niego zadowolony i ze swojej postawy?
Tak, tak. Ogólnie jestem zadowolony, bo no, na początku sezonu to wszyscy jakby myśleli, że Motor będzie, będzie, no, będzie walczył o utrzymanie i będzie pierwszym jakby mm, spadkowiczem, ale dobrze sobie radziliśmy i szybko jakby dostaliśmy, się, się utrzymaliśmy. Także jestem ogólnie zadowolony z, z drużyny, z siebie też, bo no też ogólnie myślę, że dobry poziom pokazuję, pokazałem i, i dalej będę pokazał, także no teraz musimy w sumie dobrze, dobrze skończyć, bo teraz mamy, jesteśmy po meczu z, z, z Pogoniem Szczecin i mamy trzy, trzy porażki z rzędu, także dwie ostatnie kolejki mam nadzieję, że będziemy wygrywać i dobrze kończyć ten sezon.
Po którym z tych meczów w tym sezonie czuje pan niedosyt, że nie udało się przynajmniej wygrać i zremiso- albo zremisować?
No, było dużo takich meczów. Nie, nie będę teraz jakby powiedzieć, które, ale no bardzo dużo meczów mieliśmy tak, że albo trafiliśmy w słupki, czy poprzeczki i no też trafili, zgubiliśmy, straciliśmy głupich bramek, także no było, było ogólnie dużo, dużo takich meczów, ale no, no taka jest piłka i no, na koniec tak się cieszymy, że, że jesteśmy na takim miejscu, gdzie jesteśmy i, i mamy takie jakby spokojne utrzymanie, bo taki był cel.
Michał Król powiedział mi, że może pan zagrać na każdej pozycji, a tym bardziej w środku pola. Czy to jest uciążliwe tak w, tak w czasie meczu? Bo z jednej strony może pan zagrać w każdym meczu, a z drugiej strony musi pan się przestawiać i mieć już inne założenia w trakcie meczu.
No jest. Właśnie tak jak, jak, jak powiedziałeś, mogę trochę wszędzie grać, ale no wolę, w sumie ja wolę na jednej pozycji cały czas być, bo wtedy, wtedy mogę się skupić tylko na, na tej pozycji, ale no wiadomo, jeśli jest potrzeba, no to mogę grać na, na innej pozycji i to w ogóle dla mnie nie jest problem.
Układa pan sobie mecz wcześniej w głowie, jak to może wyglądać? I czy ma pan jakieś przesądy albo rytuały przed meczami?
No mam tak, że w drodze jakby do, do meczu to jakby robię taką wizualizację meczu i, i tak, tak zacząłem robić już jak byłem w Podbeskidziu. Jakby to była taka praca mentalna i no już teraz to w sumie zawsze tak robię i, i tak zostało ze, ze mną.
Do meczu przygotowuje się pan dzień wcześniej czy tego samego dnia, tak mentalnie? Słucha pan muzyki, czy, czy raczej się woli wyciszyć przed meczem?
Zależy. Ogólnie lubię muzyki, także raczej słucham muzyki i no w sumie to, to tak z muzyką lepiej, lepiej się przygotować.
A jest pan zawodnikiem, który rozpamiętuje i przeżywa porażki i nie wykorzysta sytuację, czy raczej na drugi dzień już o tym zapomni, zapomina?
Nie, no właśnie ja, w sensie, no każdy nie, nie lubi przegrywać, także na drugi, na drugi dzień i tak nawet przez dwa, dwa dni to dalej jest taki, taki smak, y, gorzki smak, jak się nie wygrywa, także trochę zostaje, ale też na drugi dzień jest tak, że od razu myślę o następnym meczu i już jakby się przygotowuję do, do, do tego.
Interesuje się pan piłką oprócz grania nią? Śledzi pan wyniki, transfery i ogląda mecze?
No tak, szczególnie cały czas oglądam piłki, śledzę co, wszystko, co się dzieje, no i, no i tak.
A w jakiej lidze chciał pan zawsze zagrać?
No ulubiona moja liga to angielska, także to były takie, to, takie marzenie.
Najlepszy i najcięższy pana mecz? Ogólnie w całej karierze.
Najlepszy czy najciężki? Najciężki.
No, o, oba. Najlepszy i najcięższy.
Najlepszy, no to dla mnie był e, mecz o awans do Ekstraklasy. E, no bo wiadomo, e, to były duże emocje i też sam mecz no, był ogólnie szalony, także to był dla mnie najlepszy, najlepszy moment w sumie.
Yy, najładniejsza bramka albo jakaś wyjątkowa i asysta pana.
No wyjątkowa to zawsze pierwsza bramka w Ekstraklasie, także no to był wtedy z Lechem Poznań No to był u nas, w sensie wtedy jak grałem w Śląsku, to graliśmy w Wrocławiu z Lechem i no, to była pierwsza, pierwsza bramka w Ekstraklasie, więc to zawsze zapamiętam do, do końca.
Jest jakiś zawodnik, przeciwko którego, któremu grało się panu ciężko w trakcie meczu?
Tak, no takich piłkarzy jak na przykład Jesus Imaz czy Alfonso Sousa, to są tacy zawodnicy, którzy mogą w jednym, w jednej akcji no, zmienić cały mecz, także no, którzy czują, czują się bardzo dobrze z piłką, mają bardzo do, dobrą technikę, zwrotność i no, tacy piłkarze są no, bardzo, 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 bardzo dobrzy.
Ulubiony bramkarz, obrońca, pomocnik i napastnik ogólnie.
Bramkarz, ale z obojętnie, tak? Z jakiej ligi?
Tak, obojętnie. Tak, obojętnie z jakiej ligi, czy z czasów, obojętnie, ogólnie.
A. No to myślę, że Courtois teraz najlepszy dla mnie, dla mnie jest. A napastnik
Obrońca, no tak, obojętnie jak pan woli.
to idziemy po kolei. To obrońca w tych czasów to myślę, że Van Dijk. Wcześniej to też no, uwielbiałem Sergio Ramos. Potem nie wiem, pomocników no, był Iniesta, Zidane, Xavi, czy no, potem nie wiem, czy na przykład Neymar czy Messi to możemy nazywać napastników, bo oni są bardziej na skrzydle.
O, jak, jak pan już woli.
Tak, także no to wiadomo.
Tak, możemy, możemy, możemy tak i tak zaliczyć.
No, no tam Neymar, Messi czy Cristiano Ronaldo, no to zawsze by byli moimi idolami, także, także no.
Gra pan FIFA Football Managera?
E, nie, nie, właśnie nigdy, nigdy. Może kiedyś się zacznę.
Ulubiony film lub serial, lub serial i zespół muzyczny bądź wykonawca.
E, serial, ulubiony serial to mam kilka. E, e, mam no, Prison Break, to jest chyba Skazani na śmierć w Polsce, tak? Jeśli się nie mylę. E, czy Power na Netflixie też teraz jest. E, I wykonawca, e, jeśli chodzi o muzyki, to ja bardzo dużo francuskiego rapu słyszę, także no nie będziesz wiedział, ale no mogę powiedzieć, nie wiem, Werenoi, Damso, S D M, Ninho, Tiakola, no także nie będziesz wiedział, ale na przykład w, y, z polskiego rapu to naj, w sumie naj, najbardziej to słucham Kiza chyba.
Nie no, z francuskiego rapu też czasami też sobie posłucham. Yy, Tiakola czy Gazo?
A, to Tiakola, to Tiakola dla mnie.
Okej. Yy, ma pan jakieś hobby?
Yy, Dużo gram teraz yy, w golfa poza, poza treningami, albo no teraz trochę mniej, ale zawsze no, też dużo grałem na, na, na PlayStation, w FIFA czy w Call of Duty.
Yy, Gdyby nie piłka, to?
Hmm. Mm, dobre pytanie. Hmm. Szczerze? Nie wiem, może weterynarz, nie wiem, bo lubię też zwierzęta, ale nie wiem szczerze. Nie, nigdy w sumie nie myślałem o tym, bo zawsze od dziecka miałem tylko piłkę w głowie, także
Okej, no to dziękuję za poświęcony mi czas. Moje gość, mo, moim waszym gościem był Mathieu Scalet, piłkarz yy, Motoru Lublin. Dziękuję bardzo.
dziękuję bardzo.
Wszystkiego z Wężkiem. Pa!
Cześć.